Cześć! W tym odcinku porozmawiamy sobie o strachu przed porażką w biznesie, jedną z największych blokad dla przedsiębiorców i ludzi ambitnych. Jeżeli kiedykolwiek bałeś się podjąć decyzję, wystraszył Cię pierwszy krok lub odłożyłeś realizację projektu przez lęk, ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Pokażę Ci konkretne narzędzia, historie i ćwiczenia, które pozwolą Ci przełamać strach i działać z odwagą. Z tej strony Przemo, lecimy. Krok pierwszy. Zidentyfikuj swój strach. Nieświadomość źródła lęku blokuje działania. Wielu ludzi boi się porażki, ale tak naprawdę nie wie dokładnie, czego się boi. Finansowej straty, opinii innych czy utraty prestiżu. Jeśli w Twoim życiu jest jakaś pasja, marzenie czy chęć zmiany na lepsze, a do tej pory nie ruszyłeś z miejsca, to musisz rozpoznać przyczynę odwlekania w czasie tego, co dla Ciebie może okazać się dobre i przynieść Ci niesamowite profity. Zapisz dosłownie wszystkie obawy, które przychodzą Ci do głowy, nawet te błahe i na pozór nieistotne, związane z konkretnym projektem lub decyzją. Kiedy poznasz przyczynę, możesz zacząć pracować nad zmianą przekonania, które Cię blokuje. Jeden z moich kursantów przez dwa lata nie mógł ruszyć ze swoim biznesem. Okazało się, iż jego największy strach, blokada, to lęk przed opinią rodziny i znajomych. Bał się tego, że jeśli mu nie wyjdzie, to po prostu straci uznanie i szacunek w oczach innych. Kiedy doszliśmy do źródła, uzyskaliśmy jasność. Zastosowaliśmy skuteczne narzędzia do przejęcia przez niego kontroli nad lękiem, a dzięki temu pojawiła się przestrzeń podjęcia bardzo świadomego działania. Krok drugi. Zmień perspektywę ewentualnej porażki. Większość ludzi traktuje porażkę jak życiową katastrofę. Przestają widzieć rzeczywistość, bo świadomość poniesionej klęski przesłania cały świat. Zamiast skupić się na rozwiązaniu, utrzymują swą energię w żalu i stracie. Lata temu mój mentor biznesowy opowiedział mi niezwykle przydatną alegorię, która pozwoliła mi spojrzeć na tego rodzaju straty w zupełnie nowej dla mnie odsłonie. Mianowicie, kiedy złoty zegarek zsunie ci się z ręki i wpadnie do szamba pełnego gówna, to w chwili obecnej kompletnie żadnego znaczenia nie ma, dlaczego tak się zadziało. Teraz najważniejsze jest, aby zrobić wszystko, żeby jak najszybciej go z niego wyciągnąć.
Słuchaj, każda porażka to nic innego jak zwykłe doświadczenie i lekcja. To nie jest koniec świata. I tak właśnie należy do tego podchodzić. Kiedy doświadczysz jakiegoś niepowodzenia w biznesie, przeanalizuj je ze spokojną głową, na chłodno i zrób całą listę, czego możesz się nauczyć w wyniku tego zdarzenia, aby w przyszłości uniknąć podobnej sytuacji. Takie podejście do tak zwanych porażek da Ci odwagę do działania i niesamowity rozwój na przestrzeni czasu. Uwierz mi, wiem to z własnego doświadczenia. Krok trzeci. Małe kroki zamiast wielkich skoków. Duże wyzwania na ogół paraliżują psychikę, zwłaszcza kiedy nie masz jeszcze doświadczenia w prowadzeniu projektów długoterminowych na większą skalę. Podejście typu wszystko albo nic zwiększa poziom stresu i pogłębia strach przed podniesieniem porażki. Rozwiązanie jest bardzo proste, żeby uniknąć niepotrzebnego stresu i lęku typu, nie wiem, czy na pewno to udźwignę? Czy na pewno dam radę? Słuchaj, podziel duże zadanie na mikrocele i wykonuj je krok po kroku. Kiedy ja planuję nowy biznes, zawsze robię wizję, gdzie mam z tym być za pięć lat. Następnie te pięć lat dzielę na poszczególne lata i to daje mi obraz tego, co konkretnie muszę dokonać w każdym roku, aby na koniec cieszyć się pełnym sukcesem. Pierwszy rok dzielę na miesiące i powtarzam proces planowania na dwanaście okresów. Miesiące dzielę na tygodnie, a te rozkładam na kolejne dni. W efekcie wychodzi, że aby osiągnąć bardzo duży cel na przestrzeni pięciu najbliższych lat, nie potrzebuję wiele. Potrzebuję tylko codziennie wykonać naprawdę minimum. Wymaga to ode mnie konsekwencji i cierpliwości, ale przyznasz sam, że zrobić codziennie minimum jest o wiele łatwiej niż od razu ruszyć z niemożliwym do spełnienia oczekiwaniem na duży sukces. Prowadząc swój biznes w ten sposób, masz przede wszystkim duże poczucie kontroli nad tym, co się dzieje. Redukujesz swój strach do absolutnego minimum i robisz też systematyczne postępy. Krok trzeci. Wizualizacja sukcesu. Brak pełnego obrazu sukcesu zwiększa lęk, ponieważ najczęściej umysł boi się i blokuje to, czego nie zna. Woli, wiesz, ciepłą i mięciutką strefę komfortu i najchętniej utrzymałby cię tam do końca życia. Tyle, że rozwój i prawdziwy sukces zaczyna się tam, gdzie kończy się ta twoja strefa komfortu.
Wizualizowanie sobie sukcesu czy osiągania poszczególnych etapów, które w konsekwencji do niego prowadzą, jest bardzo ważne, ponieważ są tego namacalne pozytywne efekty. Po pierwsze, w trakcie takich wizualizacji umysł sam podpowiada konkretne rozwiązania. Po drugie, nabierasz coraz większego przekonania, że osiągnięcie tego, co zaplanowałeś, jest jak najbardziej możliwe i w zasięgu Twoich możliwości. Po trzecie, wzrasta Twój spokój o powodzenie całej misji. I wreszcie po czwarte, masz o wiele większą skuteczność działań, a wszelkie rozmowy z inwestorami, kontrahentami czy pracownikami przebiegają w atmosferze niesamowitej przejrzystości, ponieważ doskonale wiesz, dokąd zmierzasz i co chcesz osiągnąć w konkretnym przedziale czasowym. Krok piąty. Plan awaryjny. Masz wszystko zaplanowane. Wiesz dokładnie, co chcesz osiągnąć i jak tego dokonać. Natomiast w umyśle prędzej czy później pojawi się natarczywa myśl. A co będzie, jeśli coś pójdzie źle? Twój strach bierze się z poczucia braku kontroli, a każda niepewność paraliżuje działanie. Aby tego uniknąć, przygotuj jeden, dwa scenariusze awaryjne i jak sobie z nimi poradzisz. Przykład? Tworzysz alternatywę w razie odrzucenia w ostatniej chwili oferty przez klienta. W jednym z moich pierwszych biznesów miałem kilka takich przypadków, kiedy to klient zrezygnował z usługi w ostatniej chwili, a z mojej strony było już wszystko przygotowane. Zacząłem się zabezpieczać umową, która narzucała finansową konsekwencję na takich klientów, ale również tworzyć listę osobnych klientów, tak zwanych last minute. Tacy klienci byli gotowi przyjąć usługę w każdym terminie za cenę ciut poniżej rynkowej. Takie działanie z mojej strony dało mi pewność siebie, większą odwagę i spokój, ponieważ nie zostawiałem nigdy na przysłowiowym lodzie, a jedyna strata, której doświadczałem, to po prostu mniejszy zysk w danym okresie czasu. Krok szósty. Wsparcie otoczenia. Samotne działanie zwiększa strach, a brak konkretnego wsparcia wzmacnia lęki i poczucie izolacji. Zauważyłeś, że kiedy masz pomysł, to wokół ciebie pojawi się więcej osób, które spróbują przelać na ciebie swoje wątpliwości, a rzadziej wspierający mentorzy z wiedzą i doświadczeniem? Paradoksalnie potrzebni ci są jedni i drudzy, i krytykanci, i mentorzy, ponieważ krytykanci spowodują, że ujrzysz mogące pojawić się trudności i wyzwania, zanim się jeszcze pojawią, a to pozwoli ci w porę się przed takimi zabezpieczyć. Mentorzy natomiast to prawdziwe bogactwo. Wiem to z własnego doświadczenia.
W swój pierwszy biznes wszedłem niemalże z przytupem, będąc niesiony na niesamowitej energii i chęci odniesienia sukcesu. Przez pierwsze pół roku szło mi naprawdę doskonale. Potem z nieznanych mi przyczyn stopniowo zaczęło się wszystko rozpadać. Zabrakło mi doświadczenia, wiedzy i konkretnych ludzi wokół mnie. Drugi biznes wyglądał dokładnie tak samo. Pierwsze małe sukcesy, euforia, coraz większe pieniądze i powtórka z pierwszego biznesu. Tym razem jednak nauczony wcześniejszym doświadczeniem znalazłem grupę przedsiębiorców w Warszawie, którzy regularnie dwa razy w miesiącu spotykali się i dzielili swoim doświadczeniem. Tam poznałem mojego mentora, od którego zachłannie wręcz czerpałem wiedzę garściami. Dzięki temu, że porażkę z pierwszego biznesu potraktowałem jako lekcję, nie tylko nie dopuściłem do upadku mojej drugiej firmy, ale rozwinąłem ją o wiele bardziej niż na początku planowałem. Moja rada? Znajdź mentora lub taką, wiesz, grupę wsparcia. Dziel się wątpliwościami i doświadczeniami. Korzystaj z wiedzy osób, które już są tam, gdzie ty dopiero zmierzasz i często konsultuj wątpliwości z kimś doświadczonym przed podjęciem ważnej decyzji. Korzyści z takiego postępowania są naprawdę niesamowite. Odwaga, rozwój, przyspieszenie, unikanie niepotrzebnych błędów, wdrażając jednocześnie lepsze decyzje i o wiele, wiele, wiele więcej. Krok siódmy. Świętuj małe sukcesy. Brak uznania dla drobnych postępów osłabia motywację, a skupienie całej uwagi tylko na dużym celu sprawia jego odległość w czasie, zmęczenie gonitwą, a w niektórych przypadkach nawet wypalenie i zarzucenie całego projektu. Po każdym małym sukcesie świętuj razem z ludźmi, którzy się do niego przyczynili. Nagradzaj swoich pracowników premią, wspólnie spędzonym czasem na grillu, czy choćby dobrym słowem i uznaniem, jeśli nie stać cię jeszcze na nagrody finansowe. Moim sposobem na wynagradzanie pracowników i osób, które mi pomagały osiągnąć kolejne etapy, były wspólne wypady do klubu bilardowego lub na wyprawę w góry. Gdy pieniądze zaczęły być coraz większe, dziękowałem również pracownikom, przyznając jednorazową premię, kontynuując jednocześnie dwa wyżej wspomniane rodzaje gratyfikacji. Kiedy osiągnąłem swój pierwszy, większy sukces, zacząłem również korzystać regularnie raz w tygodniu z pomocy mentorskiej. Po czasie miałem już dwóch trenerów. Jednego rozwoju osobistego, a drugiego stricte biznesowego. W ten sposób postanowiłem nagrodzić samego siebie.
Zapisuj i celebruj każdy mały krok i sukces. Zobaczysz realne efekty swoich wysiłków, a to przełoży się na motywację do kolejnych działań i zwiększy Twoją pewność siebie oraz zbuduje coraz mocniejszą odporność psychiczną. Krok ósmy. Codzienna praktyka odwagi. Słuchaj, lęk i niepewność nabiera siły, kiedy unikamy wyzwań. Jako przedsiębiorcy jesteśmy narażeni na różnego rodzaju konfrontacje i trudne sytuacje o wiele częściej niż inni. Musimy się zmagać z konfliktami wewnątrz zespołu, roszczeniowymi klientami i zmiennością rynku. Potrzebujesz, aby odwaga stała się nawykiem, po to, by móc podołać temu wszystkiemu. Musisz odpowiednio przygotować swoją psychikę, aby była w pełni gotowa na wszystkie nadchodzące wyzwania. Już od dziś zacznij trenować swoją odporność poprzez wprowadzenie nowego nawyku. Codziennie wypisz wszystkie trudności, takie, których podjęcie się na samą myśl powoduje u Ciebie dyskomfort. I rób je po kolei. Zobaczysz, jak wzrasta poczucie pewności siebie i satysfakcja po załatwieniu każdej trudnej na pozór sprawy. Doświadczysz, że strach często ma wielkie oczy, a sprawy, które wydawały się, że sprawią najwięcej trudności, dało się załatwić zupełnie gładko. Wykonując trudne działania, uzyskasz też poczucie kontroli, które daje spokój. Ja sam swego czasu miałem klienta, z którym cholernie <laughs> trudno się rozmawiało, ale dzwoniłem do niego codziennie. Dzięki temu poznałem jego sposób bycia, jego potrzeby i oczekiwania. I wiesz co? Zaowocowało to bardzo dużym kontraktem na wyłączność przez długie lata. Krok dziewiąty. Refleksja po porażce. Porażki najczęściej wywołują poczucie winy i lęk przed przyszłością, a nieprzepracowana porażka w efekcie paraliżuje kolejne działania. Kiedy masz pomysł, który chcesz zrealizować, jednego możesz być pewien na sto procent. Pojawią się trudności. Będziesz musiał wiele się nauczyć i doświadczysz niejednej porażki. To, czy osiągniesz cel, czy nie, zależy w głównej mierze od tego, jak sobie poradzisz wtedy, gdy doznasz właśnie pierwszego niepowodzenia. Jeśli potraktujesz to jako przysłowiowy koniec świata, utkniesz na dłużej w stagnacji albo w ogóle odpuścisz. Natomiast jeśli przyjmiesz to doświadczenie jako lekcję do odrobienia, masz bardzo duże szanse na powodzenie całej misji. Po każdym niepowodzeniu, zamiast się emocjonalnie zadręczać, zapisz, czego się nauczyłeś i jakie wnioski możesz wdrożyć w praktyce przy kolejnej próbie, aby nie powtórzyć tego samego błędu.
Jeśli w ten sposób podejdziesz do tematu, zyskasz odwagę w działaniu, nauczysz się czegoś nowego, co da Ci przyspieszenie w rozwoju i znacznie ograniczysz lęk przed kolejnymi wyzwaniami. Krok dziesiąty. Pozytywne afirmacje. Negatywne myśli wzmacniają strach przed niepowodzeniem, a powtarzanie w głowie negatywnych scenariuszy niczym mantry na sto procent blokuje działanie. Możesz mieć dwojaki stosunek do afirmacji. Albo wierzysz w ich moc, albo traktujesz je z przymrużeniem oka. Przyjrzyjmy się więc zatem, czym tak naprawdę jest afirmacja w praktyce. Jest to nic innego jak pielęgnowana myśl przez dłuższy okres czasu, często z uporem maniaka. Jestem do niczego. Nie dam rady. To dla mnie za trudne. Lepiej nie ryzykować. To wszystko to afirmacje, które większość ludzi stosuje codziennie zupełnie nieświadomie. Efekt? Brak wiary w siebie, brak sukcesów, brak płynności finansowej, brak dobrego towarzystwa i tym podobne. Słuchaj, listę można by rozciągać niemalże w nieskończoność. Dlaczego więc nie spróbować robić tego bardziej świadomie i z pozytywnym efektem? Jestem zdolny. Mogę poradzić sobie z wyzwaniami. Codziennie uczę się wartościowych rzeczy. I tak dalej, i tak dalej. Efekt zgoła odmienny. Większa wiara w siebie i własne możliwości. Odwaga, pogoda ducha, spokój. Widzisz różnicę między świadomym stosowaniem afirmacji a nieświadomym? Krok jedenasty. Działanie mimo strachu. Czekanie na całkowity brak lęku blokuje rozwój, ponieważ strach nigdy nie zniknie całkowicie. Liczy się działanie mimo niego. Przypomnij sobie moment, kiedy podjąłeś działanie mimo obawy i osiągnąłeś swój choćby mały, drobny sukcesik. Przypomnij sobie to uczucie satysfakcji i spełnienia, które się pojawiło. Takie działania właśnie podnoszą znacznie pewność siebie, co skutkuje kolejnymi przełamaniami barier strachu z większą odwagą. Im więcej tego typu doświadczeń, tym coraz większe wyzwania sprawiają coraz mniej trudności i obaw. Mam dla Ciebie bardzo proste ćwiczenie. Wybierz jedno działanie, które odkładasz z powodu strachu i zrób je już dziś. Zobaczysz, jak fantastycznie się z tym poczujesz. Systematyczne mierzenie się z trudnościami da Ci większą odwagę, pewność siebie, pozytywne nastawienie i mocno zwiększy Twoją odporność psychiczną. Krok dwunasty.
Refleksja i wdzięczność. Strach wynika z braku poczucia kontroli i niedoceniania postępów. Ludzie za bardzo skupiają się na poczuciu porażki, zdając się w ogóle nie zauważać swoich osiągnięć i wspaniałych lekcji. Sam swego czasu zauważyłem takie zachowanie u siebie. Kiedy mi się nie udało, doświadczałem negatywnych odczuć, ale kiedy poszło w drugą stronę, to trudno mi było cieszyć się małymi sukcesami. A przecież to one w konsekwencji tworzą na przestrzeni czasu ten duży i bardzo namacalny sukces. Zacząłem więc codziennie wieczorem notować swoje małe sukcesy i momenty odwagi bez względu na wynik. Dzisiaj odważyłem się wysłać ofertę. Porozmawiałem z trudnym klientem. Zaryzykowałem nową strategię. I wiecie, co po dość krótkim czasie poczułem? Że strach już nie rządzi moim życiem. Spróbuj, a jestem pewien, że doświadczysz wzrostu, doświadczysz coraz większej pewności siebie, co przełoży się na kolejne kontrakty i rozmowy biznesowe w bardzo pozytywny sposób. Strach przed porażką jest naturalny, ale nie może cię blokować. Dzięki tym dwunastu krokom wynikającym z praktyki i wieloletniego doświadczenia możesz zacząć działać mimo lęku, uczyć się kolejnych doświadczeń i rozwijać biznes oraz siebie. Spróbuj wdrożyć jeden krok tygodniowo i zobacz, jak twoja odwaga i pewność siebie rosną. Subskrybuj ten kanał i podziel się tym odcinkiem z innymi. Razem rośniemy w odwadze i skuteczności. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.